W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Drodzy bracia i siostry, jak w każdą niedzielę Chrystus zmartwychwstały, który jest obecny w znakach tej świętej liturgii, to On nas gromadzi we wspólnocie modlitwy, pragnie nas jak zawsze pouczać swoim słowem i umacniać swoim najświętszym ciałem i krwią. Dziś ta niedzielna w tej wspólnocie jest szczególna, ponieważ obchodzona jako uroczystość odpustowa ku czci patrona i tej świątyni, i tej parafii świętego Michała Archanioła. To przez jego wstawiennictwo chcemy dziś Bogu dziękować za to wszystko, co stało się naszym udziałem, i chcemy prosić o dalsze Boże błogosławieństwo na wszelkie inicjatywy, także owoce wszelkich podjętych przedsięwzięć, których między innymi dzisiaj jest odnowiony instrument organowy, który zostanie uroczyście pobłogosławiony. Abyśmy godnie mogli tę Eucharystię sprawować, najpierw Boga przeprośmy. Pozwól również nam, jako członkom Kościoła, złączyć się we wzajemnej miłości i braterstwie, abyśmy wraz ze wszystkimi aniołami i świętymi zgodnie uwielbiali Cię hymnem wiecznej chwały. Amen. Wzbudźcie się, organy, instrumencie święty, głoście chwałę Boga, naszego Stworzyciela i naszego Ojca. Organy, instrumencie święty, uczcijcie Jezusa, naszego Pana, który dla nas umarł i zmartwychwstał.